Istnieje całkiem olbrzymia liczba powodów, dla których filmy Wesa Andersona można uznać za wyjątkowe. Gdyby zapytać o nie na ulicy, usłyszelibyście pewnie, że styl, że symetria, że scenografia, że szczegóły, że kostiumy, że ujęcia z góry, że ujęcia z ruchomą kamerą w poziomie, że ujęcia z ruchomą kamerą w pionie, że aktorzy, że użycie aktorów, że Bill Murray, że użycie Billa Murraya, że och, że ach, że wszystko. I wśród tego wszystkiego właśnie nie powinniśmy zapominać jeszcze o jednym. Anderson rzeczywiście tworzy światy jedyne w swoim rodzaju i rzeczywiście prowadzi nas przez nie w jeden z najbardziej charakterystycznych sposobów, jakie istnieją w dzisiejszym filmie, ale tak samo charakterystyczni i jedyni w swoim rodzaju są też jego bohaterowie. Tak bardzo pasujący do tych przerysowanych, wręcz baśniowych miejsc, w których się znaleźli, a jednocześnie tak często od nich inni. Tragiczni, choć niekoniecznie ich tragedia jest w historiach Andersona najważniejsza. Na początku wszystkiego był podobno chaos, ale jeśli mówimy o filmach, na początku wszystkiego znajduje się konflikt. W książce Screenplay Writing a Picture Robin Russin i William Downs piszą, że konflikt to kwintesencja każdego scenariusza, każdej sceny, postaci i chwili. Nikt nie chce oglądać filmu o wiosce szczęśliwych ludzi, chyba że zaraz spotka ich coś strasznego. I to straszne coś nie musi być oczywiście typowym najazdem obcych, pierwszą wojną światową czy bitwą o władzę nad całą galaktyką. Russin i Downs mówią o pięciu różnych rodzajach konfliktu, które skupiają się albo na walce głównego bohatera z innym bohaterem, albo na walce głównego bohatera z grupą bohaterów, albo na walce głównego bohatera z losem, albo na walce głównego bohatera z przyrodą, albo na walce głównego bohatera z samym sobą. I gdy rozmawiamy o filmach Andersona, to właśnie ta ostatnia walka wydaje się mieć najwięcej znaczenia. Bohaterowie Wesa są oczywiście wmieszani w olbrzymią ilość zewnętrznych konfliktów, tak dużą, że w skład ich przeciwników wchodzą nawet nowy narzeczony żony, centkowany rekin czy wściekły Willem Dafoe na śniegu, ale trudno nie odnieść wrażenia, że ten największy konflikt i najtrudniejszy do pokonania przeciwnik znajduje się gdzie indziej, w ich głowie. I wcale nie tak łatwo go pokonać, bo jakiś czas temu już wygrał.
Well, I guess for me, I think I find failure more interesting or appealing than success or something. And I feel like every movie I do ends up being about failure.
W tragediach starożytnej Grecji i kilku innych okresach, które na starożytnej Grecji mocno się wzorowały, główny bohater posiadał skazę, tragiczną cechę, która razem z błędem w ocenie prowadziła go do ostatecznej porażki. Nawet jeśli jego motywacje były słuszne i skupiały się na osiągnięciu jakiegoś pozytywnego celu, bohater nie miał co liczyć na szczęśliwe zakończenie, bo jego działania zawsze owocowały klęską. Sprawiały, że choć zaczynał historię z całkiem uprzywilejowanej pozycji, ostatecznie kończył ją osobistą tragedią. I niewiele inaczej tragiczny bohater wygląda dzisiaj w kinach. Poznajemy go zaraz przed albo u najwyższego szczytu jego kariery. Widzimy, jak żyje życiem, którym większość z nas chciałaby żyć, które pozwala robić mu te wszystkie rzeczy z nagą Margot Robbie, ale posiada też cechy, które z biegiem czasu okazują się dla niego tragiczne. I znowu mogą to być cechy całkiem pozytywne, jak nieustający upór człowieka z blizną, jak honor i oddanie generała Maximusa, jak przywiązanie do dobrego imienia własnej rodziny Michaela Corleone. Jednak to właśnie one w połączeniu z niefortunnymi wyborami i okrutnym przeznaczeniem stworzyły historię postaci, które w pewnym momencie miały wszystko i mogły bardzo wiele, ale na sam koniec zostawały z niczym. W najlepszym wypadku z marnym wspomnieniem, że jeszcze nie tak dawno cały ten świat należał do nich. Ale teraz powiecie, okej, wszystko fajnie, ale gdzie w tym wszystkim Wes Anderson? Gdzie jego postacie, które pewnie nie są może najszczęśliwszą grupką herosów na świecie, nie wychodzą na parkiet i nie tańczą do YMCA, ale nie wyglądają też przecież na ludzi, którzy nieuchronnie zmierzają do tragedii. Ich problem polega jednak na tym, że ta tragedia już się w ich życiu wydarzyła. Bohaterowie Andersona są bohaterami tragicznymi, ale w filmach nie widzimy typowej historii od A do Z. Nie widzimy kolejnych przystanków ich upadku, a raczej obraz tego, jak z tym upadkiem próbują sobie poradzić. Ich największa porażka miała już miejsce, teraz starają się ułożyć cały swój świat na nowo. I idąc po kolei, robi to Max Fisher, który właśnie stracił matkę i w swoim nowym świecie zapisuje się na kilkadziesiąt dodatkowych zajęć. Robi to Royal Tenenbaum, który po utracie żony i majątku próbuje kiepskim kłamstwem odzyskać swoją rodzinę. Robi to Steven Zissou, który w zmierzchu swojej świetności i po utracie przyjaciela organizuje ostatnią wielką wyprawę swojego życia. Robią to wszyscy bracia Whitman, którzy po śmierci ojca wyjeżdżają w podróż pociągiem po Indiach. I robi to też fantastyczny pan Nis, który kilkanaście lat po utracie swojej dzikości chce powrócić do fachu złodzieja kurczaków. Wszyscy ci bohaterowie są oczywiście od siebie różni, ale wszyscy żyją też w tym specyficznym świecie Wesa Andersona. Cudownym, kolorowym, ale nie sposób nie odnieść wrażenia, że również sztucznym.
Wyglądającym więcej niż ładnie na ekranie, ale czy prawdziwe życie w ogóle może być tak ładne, tak cudowne, kolorowe, pełne porządku i symetrii? Światy Andersona to raczej próba stworzenia czegoś, co nie ma prawa istnieć i choć jego bohaterowie często zapewniają, że nic im nie jest,
I'm fine, thank you.
choć często tworzą fałszywą iluzję swojego życia
What's your dad do, Max?
He's a neurosurgeon at St. Joseph's Hospital.
i choć często próbują przekonać siebie i innych, że mają nad wszystkim pełną kontrolę,
I'm keeping his passport. In fact, give me yours too. I want to keep all the passports so nothing happens to them.
w rzeczywistości pod tą głęboką warstwą oszukiwania samego siebie dalej czują ból. Ten ból pojawia się nagle i całkiem niespodziewanie, ale zauważyć można go dość łatwo, bo tak skutecznie kontrastuje ze światem, który go otacza. Pojawia się w bezpośrednich słowach bohaterów, którzy po jakimś czasie i w pewnych chwilach nie mają już po prostu siły udawać.
I'm going to kill myself tomorrow.
I want to communicate my feelings to you, but I think I might start to cry.
It doesn't matter, it's already demolished. Let's just go home. She doesn't want to see us anyway.
Hey, are you okay?
I'm a little bit lonely these days.
What happened to your face?
I smashed into a hill on purpose on my motorcycle.
I właśnie w tych chwilach ten wewnętrzny przeciwnik zaczyna po raz pierwszy przegrywać. Nigdy nie odejdzie już na zawsze, ale bohaterowie powoli uczą się z nim żyć. Przyznają się do swoich wad i choć pozostają w jakimś stopniu tragiczni, przestają oszukiwać innych, a przede wszystkim samych siebie. Razem z końcem filmu kończą życie w świecie, który był stworzony dla niepoznaki bajką, a zmierzają powoli do świata, który choć będzie nieco mniej kolorowy i symetryczny, to jednak będzie też o wiele bardziej ich. Będzie światem, w którym zaakceptują wreszcie, kim tak naprawdę są.
I think I have this thing where I need everybody to think I'm the greatest, the quote-unquote fantastic Mr. Fox. And if they aren't completely knocked out and dazzled and kind of intimidated by me, then I don't feel good about myself. Foxes traditionally like to court danger, hunt prey, and outsmart predators, and that's what I'm actually good at. I think at the end of the day, I'm just...
I know. We're wild animals.
I guess we always were.
Ale jak dobrze wiecie, to nie koniec filmów Wesa Andersona. W Kochankach z Księżyca i Grand Budapest Hotel jego historie zaczęły już wyglądać nieco inaczej, styl stał się jeszcze bardziej symetryczny i przerysowany, a bohaterowie... Cóż, bohaterowie nie zmienili się prawie wcale, bo ich głównym problemem pozostało radzenie sobie z przeszłością. Zaczynając od Moonrise Kingdom, Sam i Suzy nie wyglądają może na postacie, które swoją największą tragedię mają już za sobą, w końcu dopiero co skończyli 13 lat, ale No właśnie, czy powinniśmy oceniać ich przez pryzmat tego, na co wyglądają? Dokładnie to samo robią w filmie Andersona dorośli, nieważne czy rodzice, czy państwowi opiekunowie, którzy choć próbują uchronić głównych bohaterów od potencjalnej tragedii i choć chcą stworzyć im lepsze, bardziej bezpieczne światy, w rzeczywistości prowadzą ich do największej tragedii ich życia. Gdy Sam i Suzy znajdują się na samej jej krawędzi, dopiero wtedy wszyscy dookoła zaczynają rozumieć, że na trzynastolatkach odreagowywali swoje własne życiowe porażki i o mały włos nie skazali ich na to samo pełne bólu i cierpienia życie, które tak często widzimy na przestrzeni całego filmu. Na świat przepełniony przeszłością, z którą nijak nie można sobie poradzić.
I hope the roof flies off and I get sucked up into space. You'll be better off without me.
Stop feeling sorry for yourself.
Why?
Ale najlepszym morałem tego wszystkiego jest chyba Grand Budapest Hotel, ostatni film Wesa Andersona, który na pierwszy rzut oka łatwo nazwać komedią i tak też nazywa się go na Filmwebie, tak też nazywało się go na Złotych Globach i tak też chyba powinno się go nazywać, ale gdy na samym końcu popatrzymy na historię Zero, młodego chłopca na posyłki przez pryzmat całego jego życia, zauważymy, że komedii wcale nie było w nim wiele. Zero zaczynał przecież jako pozbawiony rodziny uchodźca, który nie mógł znaleźć dla siebie miejsca na świecie, potem trafił na chwilę pod opiekę Messiera Gustawa, ale wkrótce musiał ratować go z więzienia, później patrzył na jego śmierć, patrzył na śmierć swojej żony, patrzył na śmierć swojego dziecka, patrzył, jak nowy rząd odbiera mu cały majątek. Jak sami widzicie, jego historia to kolejna historia tragicznego bohatera, który musiał pogodzić się ze swoją przeszłością. I Zero robi to, gdy opisując swoją historię pisarzowi, wśród wszystkich porażek wybiera ten jeden, jedyny szczęśliwy epizod swojego życia. Krótki moment spędzony w Grand Budapest Hotel, który pokazuje, że po rozliczeniu się z tragedią można też czasami znaleźć w niej coś, co sprawia, że warto było ją przeżyć.
Forgive me for asking. I hope I haven't upset you.
No, of course not.
Is it simply your last connection to that vanished world? His world, if you will.
His world? No, I don't think so. You see, we shared a vocation. It wouldn't have been necessary. No. The hotel I keep for Agatha. We were happy here. For a little while.
Where you going, I don't know. I've killed my world and I've killed my time. So where do I go? What will I see? I see many people coming after me. So where you going to, I don't mind. If I live too long, I'm free of die. So I will follow you wherever.